Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Gracza. W dzisiejszym zaprezentuję wam Mount and Blade, czyli można by tak ująć e, coś a la symulator, w cudzysłowie oczywiście, żołnierza. Jeśli nie graliście w to albo oglądaliście tylko, no nie wiem, słyszeliście być może, to chcę was zachęcić do zagrania w tą grę. Tak więc jak mówiłem, Mount and Blade wrzuca nas w świat taki dosyć wymyślony świat, ale w realiach a la średniowiecze, czyli mamy te wszystkie łuki, zbroje, miecze, tasaki, topory, konie, zbroje i tak dalej. Mount and Blade. Grę można, oczywiście gra jest dosyć fajna pod względem coś rozgrywki dla jednego gracza. Yy, posiada ona taką dosyć nieliniową fabułę, to znaczy możemy rozpocząć nową grę i zostaniemy wrzuceni od razu do świata tej gry. Oczywiście tam poprzednią możemy wybrać rodowód naszej postaci, jaką będziemy grać. Mogę wam to zaprezentować. Rozpocznij nową grę. Gra nam wczytuje wszystkie pierdołki, uruchamia i mamy wskazówki. No i jest e, okno powitalne. Witaj łowco przygód w Mount and Blade. I możemy tutaj wybrać swój rodowód postaci. Można wybrać na początek, na początek płeć, no ja wezmę sobie tu mężczyznę. I gra zadaje nam różne pytania, my po prostu odpowiadamy, czyli taka przeszłość naszej postaci. Twój ojciec był, no nie wiem, weźmy na przykład. Yy, aha, i teraz jeśli wybieramy tutaj poszczególne opcje, to gra nam dorzuci takie tam ekstra bonusy. Na przykład jeśli byśmy wzięli doświadczonym wojownikiem i będziemy dalej szli pod yy, kątem wojownika, to dostaniemy bonus do siły, lepsze wyposażenie i będziemy troszeczkę napierdzielać mocniej. Jeśli myśliwy, no to myśliwy, tak? No to od razu nam się w-, pojawia obraz łuki, kusze, więc będziemy na pewno biegłym łucznikiem, koczownikiem stepowym, na pewno dobrym jeźdźcem, złodziejem, więc będzie bonus do yy, bonus na pewno do handlu, niewolnikami i tak dalej pewnie. Nie, złodziejem, co ja mówię. No, sama nazwa mówi. Podróżnym kupcem to będzie tu do handlowania. I zubożałym szlachcicem, więc na pewno jakieś pierdołki na sprzedaż będą. No weźmy sobie na przykład myśliwy. Zacząłeś poznawać świat, byliśmy mm, dzieckiem stepu. Później zostaliśmy kowalem i trochę siły by się przydał. No i tam powód, dlaczego tu przybyliśmy. Osobistej zemsty, wyrusz do Calradii. Tu oczywiście możemy grę zapisywać albo nie, jeśli wychodzimy. Ja wezmę sobie pozwól na wychodzenie gry bez zapisu. Samouczek. Tu możemy nazwać sobie, nie wiem, na przykład... Mm, nie wiem... Jakby go tu nazwać, zaraz zobaczymy. Najpierw możemy dodać sobie atrybuty, siła, zwinność, inteligencja, charyzma. W skrócie siła, lepsze pierdolnięcie, zwinność, yy, no jak sama nazwa mówi, inteligencja, czyli pewnie zarządzanie ekwipunkiem, chirurgia i takie tam pierdół, charyzma, że więcej po prostu miejsc na jakieś przedmioty albo yy, niewolników. Weźmy sobie tam zwinność, ponieważ jesteśmy łucznikiem. Potężny naciąg, trzeci poziom. Oczywiście to są poziomy różnych umiejętności, które odblokowują nam dostęp do lepszych broni i tak dalej. Przywództwo, zarządzanie więźniami się na pewno przyda, zawsze można kogoś wziąć i opchnąć później. Perswazja, jak sama nazwa mówi, można kogoś przekonać do naszego zdania. Bronie drzewcowe, łuki, o łuki siedemdziesiąt dwa, zawsze można wpakować lepiej dla nas. Bior, bior, bronie miotane, nazwa. E, weźmy sobie takie coś. I gotowe. Dalej przechodzimy tutaj do tworzenia naszego wizerunku. Skóra. Weźmy sobie tak. No, brody tam nie będę nikogo brał. Albo weźmy jakiegoś... Mm, brodacz. Kurde. Mm, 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 jaki design. Dobra. Takie wiek. O, można się pobawić w modelowanie twarzy. Ja wezmę trochę starego. Nie, bez brody może. I włosy. I takie nie. O. I gitara, dobra, gotowe. Dalej. I jesteśmy w świecie tej gry. To jest cała mapa. Oczywiście nie cała, ale Yy, tutaj właśnie wam zaprezentuję tak z rzutu, z lotu ptaka. Tak właśnie wygląda ten świat cały w tej grze. Dobra, tylko teraz zgubiłem postać, gdzie byłem? A, tu. Obóz szkoleniowy i właśnie jesteśmy w tym świecie. Tak, tak się odbywa właśnie podróż. Wciskamy i sobie jeździmy. Mamy po prostu takie figury, ja to tak nazwę. To oczywiście nam mnie już ściga jakaś banda rabusiów. cztery to jest ilość jednostek. I mamy swój panel, obóz, raporty, zadania, ekwipunek, postać, oddział. Weźmy najpierw może od początku obóz, zakładka. Tutaj można na przykład, jeśli mamy noc, czy czekamy na coś, czy chcemy odpocząć, można wziąć że z, e, obóz sobie rozbijemy i po prostu nam będzie leciał czas. Oczywiście wszelkie jakieś zjawiska, ruchy wojsk, wszystko się na mapie odbywa, tak więc e, zawsze dobrze wybrać e, bezpieczne miejsce, bo na przykład możemy rozbić obóz, a nam kolesie w nocy przyjdą i nas zaatakują. Tak więc trzeba trochę rozważnie z tym. Przeczytać księgę, więc jeśli jakąś księgę znajdziemy, to po przeczytaniu dostaniemy bonusy. Kogoś z jeńców również można zwerbować do naszej armii. Później są raporty, czyli mm, jak tutaj widzicie, reputacja postaci, wskaźnik honoru, czyli wszystkie pierdółki odnośnie naszej postaci. Morale oddziału. No jeśli morale nam spadną, to żołnierze będą odchodzić od nas, czyli wiecie. No i są raporty o rozmiarze oddziału i inne. O, stosunki między frakcjami się zawsze przyda przy późniejszym etapie gry, jak już będziemy troszkę lepsi. Zadania. No zadania, no to wiecie, o co chodzi. Dziennik gry, wszystko co się działo w grze, wiadomości, zadania, postacie. Mamy wszystkie postacie w grze, jakie są. O. Możemy się dowiedzieć o nich co niektórych rzeczy. Lokacje, frakcje w całej grze. Są królestwa. Dobrze, teraz tak. Yy, zakładka ekwipunek, jak sama nazwa mówi. Zaglądamy to, co mamy w plecaku i nasze wyposażenie. No na początek w, przewa- w przeważnie będziemy mieli to samo. Wcześniej wziąłem tylko pod kątem wojownika i również dostałem kuszę, miecz, wędzone ryby do żarcia, żeby nam oddział nie umarł z głodu. No i narzędzia, jako że tam coś tam z kupcami było, można zawsze sprzedać, bo są dosyć cenne. Nasza postać, czyli yy, statystyki. Oj, nie chcę ciebie zmieniać. I oddział, czyli to, co mamy w oddziale.
Dalej. E, teraz tak, kwestia przemieszczania się na mapie. Tutaj są różne lokacje, są zamki, wsie, jakieś obozy, banda rabusi, do których możemy wejść. No teraz e, i się pobawić w jakieś, nie wiem, zakupy, wykonywanie zadań. Gra oczywiście nie narzuca nam jakiegoś tam tempu, nie wiem, mamy na przykład iść tu czy tam, po kolei wszystko. Możemy robić co chcemy, możemy w ogóle zadanie wykonywać, tylko się tłuc, sprzedawać, napadać na karawany. Albo... Yy,
Out for a stroll, are we?
właśnie. Teraz wam pokażę kwestię, jeśli chodzi o walkę, tak więc tutaj akurat kolesie mnie złapali. No mają przewagę, na początku gry się wszyscy rzucają, później zaczynają uciekać. I... No tutaj odpowiemy. No i jest panel do walki, zaatakuj wroga. I teraz gra nas wrzuca prosto do bitwy. No tutaj już się walka odbywa w sposób e, normalny, jeśli chodzi, bo możemy po prostu sterować naszą postacią i grać, i walczyć. Teraz akurat widzicie całe wyposażenie. Może, e, tutaj akurat jestem jeźdźcem <laughs> z kuszą i mieczem. Wszystkie jakie tam obrażenia, czy jakieś, nie wiem, jeśli zostaną pozostałości w stylu topory wbite, tarcze połamane, wszystko zostaje w tej grze. Tutaj możemy, o, z kuszy, shiftem sobie można przybliżyć widok. O, jeśli ktoś lubi screeny, może sobie screena walnąć. No i można ich teraz ładnie ostrzelać. Oczywiście ja jestem wyszkolony pod względem e, strzelania z łuków, a nie kusz, tak więc moja postać tutaj nic nie umie. No, dostał nawet. Dobra. Ilość jest oczywiście ograniczona. W prawym dolnym rogu widzicie ilość bełtów i pasek zdrowia postaci. Jeśli ktoś grał w Warbanda, to dostanie, to jest jeszcze pasek odnośnie punktów życia naszego wierzchowca. To jest bardzo przydatne, bo tutaj niestety nie widzimy, ile nasz koń potrafi wytrzymać. Tak więc czasami potrafimy e, nieźle zjechać się na tym, przejechać raczej. Bo tak naprawdę myślimy, że nasz koń wytrzyma nie wiadomo ile, a tu wystarczy dobre uderzenie i nam zginie. Dobra. No i tak jak mówiłem, walka jest dosyć fajna, ciekawa. To na początek, na początku jest trochę nudno. Bo wiecie, trzeba postać sobie wyekspić, yy, wymaksować. No wymaksować się nie da, no ale jakoś podekspić ją i wykoksić. Ale na, na rabusi wystarczy spokojnie. Są zazwyczaj bez, bez żadnego uzbrojenia, yy, bez zbroi. No tutaj widzicie, ich jednym ciosem wybijam.
O. I tak mniej więcej to wygląda, jeśli chodzi o walkę z rabusiami. Możemy wyjść, możemy się zawsze, nie wiem, pojeździć jeszcze. Potra- można taranować, można wjechać w kolumnę na przykład piechoty i ją staranować, można przeskoczyć. Tylko że przy formacjach w dalszej rozgrywce to średnio się opłaca, bo jest jedna frakcja, która specjalnie jest do tego wyćwiczona, że was wybiją na tym koniu. Teraz tak, po walce wygranej oczywiście dostajemy ich kasę, tych pokonanych i trochę w ekwipunku. Oczywiście na początek można brać wszystko, bo się zawsze przyda do sprzedaży. I można sobie zawsze coś podmienić. O, dwadzieścia dwa do ochrony ciała, ja mam tu jedenaście i sześć. No. I dostaliśmy osiemdziesiąt dziewięć denarów. Tu na mapie teraz tak, widzicie takie strzałki. To w zależności od umiejętności postaci można sobie wyćwiczyć umiejętność tropienie, więc na mapie później pokażą się takie strzałki pokazujące, kto w jakim czasie i kiedy i z czym przebywał. Niedaleko nas. Dobrze. Tak więc pierwsza walka za nami z tymi rabusiami nie była zbyt emocjonująca. O. Dalej. Kolejnym aspektem tej gry jest yy, zmiana czasu, więc czas nam leci, mamy dzień, mamy noc. I teraz zaprezentuję wam ten obóz. Bierzemy odpocząć przez jakiś czas i mamy obóz. I w tej chwili jesteśmy bezbronni. Czas nam mija. I jest właśnie o tym, co mówiłem. Zaatakowali mnie właśnie dezerterzy. I jeśli są jakieś na przykład inne oddziały, to już mamy kwestie dialogowe. Nie ma powodu, by walczyć, albo możemy z nimi skończyć. Ja oczywiście nie będę im płacił, po prostu ich wybiję. Dlaczego ich wybić? Jeśli dezerterzy nas zaatakują, albo my ich, yy, no pomyślcie sami, co dezerter z takiego wojska ma przy sobie. Posiada on przecież całe uzbrojenie i kasę, więc jeśli ich pokonamy, to możemy się bardzo dobrze wzbogacić. Tylko oczywiście już pokonać jest ciężko, bo to są już zawodowi żołnierze. Jeszcze zależy, yy, jacy to są. Bo żołnierzy można szkolić przez różne etapy, takie można by to tak porównać jak do gałęzi z WOTA. Że mamy na przykład zwykłych żołnierzy, tam takich uzbrojonych w widły, później nam awansują lekko. Aż na ostatni poziom. Tylko teraz tak, się wpieprzyłem nie bardzo, <laughs> bo nie mam żadnej tarczy, a oni napierdzielają. I teraz tak nie bardzo podjechać.
Kurde, dobra. Trzeba jakoś to wymyśleć. I myślę, że będzie dobrze, jak ich staranujemy. Łucznicy tam raz, dwa pójdą, raczej harcownicy. Bo tu trzeba się jednak rozróżniać troszeczkę jednostki. A, dobra. Jeden. To oczywiście z lewej strony tych pasku, pasku, co ja mówię. Wszystko widzimy, ile zadaliśmy komu, ile obrażeń my żeśmy otrzymali. Ale, no widzicie, tak się właśnie ładnie wybija harcowników. Oczywiście posiadają uzbrojenie, jakieś tam pałki, Morgensterny, Morgenstern, czy tam topory, jakieś sklejki, chuj wie co jeszcze. Eee, I no chodź tu. Oj, właśnie. Kurde. Zagadałem się. No kilku ich tam trochę wybiłem. Ale wątpię, żeby mi się udało. No nie, jestem już na... Jedna strzała i po mnie. Tutaj akurat o zmierzchu albo o świcie. O świcie chyba, bo przez noc to było. Można ich oszukać w jakiś sposób. O, staranowany. Ach, dostał w dyńkę. Tak więc mówię, na początku gra troszeczkę tak zwalnia, ale później już się rozkręcam. Mamy możliwość tworzenia własnych armii, podboju, zamków. Jeśli będziemy wystarczająco bardzo wchodzić w tyłek jakiemuś królowi czy lordowi, to zacznie nam, zacznie być nam przychylny. Możemy później dołączyć do jednej z frakcji i uczestniczyć w wojnach, a wtedy to już naprawdę jest jazda niezła. Nie wiem, jak się spotykają bynajmniej kilka armii w jednym miejscu i tak walczy po tysiąc parę jednostek. Ach, ogłuszony. Po tysiąc parę jednostek to już naprawdę fajnie to wygląda. No. Wrogowie wzięli nas do niewoli, tracimy denary. W tej grze zginąć nie można, zazwyczaj jesteśmy ogłuszeni, trafiamy do niewoli, z której później uciekamy, tak jak tu widzicie, i... ale przy okazji tracimy kasę i przede wszystkim ekwipunek. Zawsze dobrze sprawdzić, czy nam nie skroili miecza, konia, czy czegoś jeszcze. Bo to jest bardzo ważne. Dobra, teraz zaprezentuję wam jeszcze... Oddział nie ma nic do jedzenia. E, pożywność zawsze najlepiej uderzać do wioski, oni zawsze coś mają. O, ochotników można zwerbować za dziesięć denarów. Oczywiście i tam później płacimy. Kup zapasy, to jest okno handlu właśnie. Można wziąć kawał wołowiny, wędzone ryby, tanie są.
Zwerbuj ochotników, zawsze się ktoś przyda. Dalej, jeśli werbujemy ochotników z różnych nacji, to są na przykład, o, tu macie informację z dyplomu, e, fu, dyplomatyczną. Pokój. Tutaj na kolorowo są zaznaczone frakcje. Ja już bardzo dawno temu w tą grę gra, grałem. Jeśli kiedyś w nią zagrywałem, więc pamiętam na pamięć. Pamiętam na pamięć masło maślane. Znam na pamięć. Yy, więc jeśli rekrutujemy ochotników z jakiegoś, z jakiejś frakcji, to będziemy po prostu rozwijać ich żołnierzy, więc jeśli zwerbujemy trochę ochotników, załóżmy z, z, od żółtych i trochę od zielonych, to ich ochotnicy będą się rozwijać w różnych kierunkach, w zależności. Oddział. Po walce oni dostają e, możliwość awansu i jest nordycki piechur, nordycki myśliwy. I tak później leci, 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 leci. Tak więc jeszcze na sam koniec wam omówię, jak to wygląda w mieście i myślę, że będzie to tyle. Dalej. To jest panel, jeśli chodzi o miasto, możemy iść do zamku, pochodzić sobie, wtedy można jakieś zadania znaleźć, czy jak mamy coś gdzieś odwiedzić. Ej, przepraszam, ulicami miasta. Iść do zamku to jak idziemy do zarządcy tego miasta albo do samego króla. Odwiedź gospodę, czyli można się przespać, ewentualnie kogoś zwerbować, albo jakichś bohaterów dodatkowych. Wejść na arenę, możemy wejść na arenę, poćwiczyć sobie, oczywiście możemy na kasę grać, walczyć o pieniądze i wtedy stawiamy, wygrywamy. Na targowisko, jak sama nazwa mówi, możemy się obkupić i odpocząć w mieście, czyli spokojnie, denar za noc nie jest zbyt drogo, później będzie dziesięć, będzie już masakra. Targowisko mamy, możemy oszacować cenę, możemy pohandlować ze zbrojmistrzem, płatnerzem, sprzedawcą koni, kupcem. I przykładowe zbroje, jakie potrafią być w tej grze, no dosyć jest ciekawe i jest ich dosyć dużo. Aczkolwiek jak raz sobie kupicie jedną porządną, to wam starczy naprawdę na bardzo dużo. To można sobie na przykład ubrać. O, krzyżowca możemy sobie z niego zrobić. Ale... <laughs> No ale niestety. Kasy jako tako nie mam. Dalej. I to byłoby tyle, jeśli chodzi o sam Mount and Blade. Gra jest jeszcze... Gra niestety się nie kończy tak naprawdę nigdy, ponieważ ona cały czas się... Chociaż może się skończyć, jak zostaniemy królem, ale jeszcze mi się nie zdarzyło. Naj, najdalej doszedłem i byłem jako marszałkiem w jednym z, w jednej z frakcji.
Poza tym gra pozwala na instalację dodatkowych modyfikacji, modów i jest ich naprawdę pełno. Do wersji jeden jedenaście to możecie znaleźć pełno różnych modów, które urozmaicają rozgrywkę, dodają własne fabuły i naprawdę, jeśli na przykład nie podoba wam się ta podstawowa wersja Mount and Blade, możecie wchodzić na oficjalną, na fanowską stronę i tam znajdziecie różne informacje os-, odnośnie modyfikacji. Naprawdę są ważne, y, ważne, warte uwagi. Niektóre zmieniają fabułę naprawdę bardzo mocno, dodają nowe klimaty, a jest nawet jedna taka, y, która wprowadza realia Władcy Pierścieni, to się nazywa The Last Day i naprawdę, jeśli na każdy słyszę to, naprawdę jeśli grałeś w stare wersje Mount and Blade, to słyszę na pewno o tej modyfikacji, tak więc jeśli chcecie, nie wiem, powalczyć z orkami czy goblinami, to instalujecie sobie gitara i gracie, wszystko jest ładnie, y, wspomagane, tak więc y, dzięki za uwagę, trochę się przegadałem o ten Mount and Blade, i, ale myślę, że warto, ta gra naprawdę bardzo fajna jest
That's a nice head you have on your shoulders.
i y, daje dużo możliwości, frajdy. No a tak jak mówię, ja pokazałem wam sam początek, jak to mniej więcej wygląda, tam mój żołnierz sobie biega. Oczywiście można wydawać im rozkazy, aż nie chcę go stracić, bo go korsarze to jak wikingowie nasi, co byli kiedyś. I zarżną go jak świnie, no ale trudno. Tak więc dzięki za uwagę. Na razie, cześć.